Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem znamienna Maryja, u Twego Syna, Gospodina, Matko Zbawienna, Maryja, i nam, sługi nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Żywiciela, Ojcze, usłysz głosy, apel myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a na ciaszy Jegoż prosimy, a na świecie zdrowy pobyt, o żywocie pański przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam.
Matko, w ramionach zamknęłaś szczęście i miłość nieskończoną, i prawdę jasną, i nadzieję ucieleśnioną, i zbawienie w dziecku ukryte. Matko, ramionami objęłaś słowo wcielone, cudownie poczęte, w stajni narodzone, w pieluszki spowite, na sianku złożone. Matko, w ramionach zamknęłaś wieki tęsknoty spełnione w Twoim Synu, wniesionym do świątyni i ofiarowanym Bogu na okup świata. Matko Zbawiciela i Matko nasza, za autorką wiersza pod tytułem Matko, zaczerpniętego z tomiku Róże nad grobem, pragniemy w Twoich matczynych ramionach zamknąć nasze dziś i nasze jutro, nasze radości i nasze bóle, nasze codzienne troski o przyszłość naszą, naszych bliskich, naszych parafialnych wspólnot oraz naszej Ojczyzny. Uczyniliśmy to przed chwilą, jak co dzień w tej kaplicy i w tylu polskich domach, wyśpiewując razem: Maryjo, Matko nasza i Królowo, jesteśmy przy Tobie, pamiętamy, czuwamy i słuchamy tego, co Ty masz nam dziś do powiedzenia. A Ty, Maryjo, powtarzasz nam niezmiennie te same słowa, jakie wypowiedziałaś w Kanie Galilejskiej. Uczyńcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Nie ustajesz w codziennym przypominaniu nam o potrzebie słuchania i rozważania słowa w swoim sercu. O tym, aby Słowo Boże było dla nas światłem na drogach naszego pielgrzymowania.
Te Twoje, o Maryjo, słowa usłyszał, w swoim sercu rozważał i według nich żył błogosławiony Józef Ulma z Markowej. Pośród wielu książek, jakie posiadał w swojej bibliotece, była jedna, mała i niepokaźnych rozmiarów książeczka, szczególnie bliska jemu oraz całej rodzinie. To księga zatytułowana Opowieści biblijne. Patrząc na tę księgę, wyeksponowaną w Muzeum Polaków Ratujących Żydów imieniem rodziny Ulmów Markowej, można powiedzieć z całym przekonaniem, że była to księga, którą Józef Ulma brał do rąk często i czytał wraz z rodziną zgromadzoną na wieczornej modlitwie. On tym słowem każdego dnia karmił siebie, swoją małżonkę, błogosławioną Wiktorię oraz szóstkę dzieci, też błogosławionych, Stasię, Basię, Władzia, Frania, Antosia i Marysię. Szczególnie bliski był im fragment Łukaszowej Ewangelii, mówiący o miłosiernym Samarytaninie. Podkreślony tytuł tej przypowieści oraz własnoręcznie dopisane przez Józefa słowo tak świadczą o tym, że postać Samarytanina, który okazał miłosierdzie potrzebującemu człowiekowi, stała się wzorem całej rodziny. Przygarnięcie pod dach skromnego domu ośmiorga Żydów, pomimo groźby utraty życia za taki czyn, sprawiły, że Ulmowie po latach nazywani są Samarytanami z Markowej. Maryjo, Matko nasza, stajemy przed Twoim świętym wizerunkiem na kilka dni przed kolejną, już 81. rocznicą męczeńskiej śmierci całej rodziny Ulmów, która miała miejsce nad ranem 24 marca 1944 roku w Markowej. Stajemy, aby wraz z Tobą oraz z tyloma braćmi i siostrami w wierze podziękować Panu Bogu za dar ich beatyfikacji, której szczególna wymowa, zgodnie ze słowami z homilii księdza kardynała Marcello Semeraro, prefekta dykasterii spraw kanonizacyjnych, wygłoszonej podczas mszy świętej beatyfikacyjnej 10 września 2023 roku w Markowej, polega na tym, że do chwały ołtarzy została wyniesiona cała rodzina, połączona nie tylko więzami krwi, ale także wspólnym świadectwem danym Chrystusowi aż do ofiary własnego życia. Chcemy raz jeszcze podziękować Bogu za to, że w ich świadectwie i męczeństwie możemy odkrywać na nowo wielkość rodziny, miejsca życia, miłości i płodności. Dziękujemy dziś za błogosławioną rodzinę Ulmów, która w litanii przyzywana jest jako rodzina Bogiem silna, rodzina zjednoczona w miłości oraz rodzina otwarta na życie. Jako rodzina uczciwa, miłosierna i ofiarna, jako rodzina posłuszna Słowu, pomocna dla wszystkich i mężna aż do śmierci. I wreszcie jako rodzina uwieńczona chwałą. Przygotowując się do obchodów Dnia Świętości Życia, chcemy spojrzeć na błogosławione dziecko bez imienia, przychodzące na świat w bolesnych chwilach rzezi matki. Jak powiedział ksiądz kardynał w cytowanej już homilii, chociaż nigdy nie wypowiedziało żadnego słowa, dzisiaj to małe, niewinne dziecko, które razem z aniołami świętymi w raju wyśpiewuje chwałę Bogu w Trójcy Jedynemu, tutaj na ziemi woła do współczesnego świata, aby przyjął, kochał i chronił życie od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci. Ten jego niewinny głos chce wstrząsnąć sumieniem społeczeństwa, w którym szerzą się aborcja, eutanazja i pogarda dla życia postrzeganego jako ciężar, a nie jako dar. Maryjo, w czasach, w których rodzina staje wobec tak wielu zagrożeń i wyzwań, chcemy, jak co dzień to robimy w markowskiej świątyni, przy relikwiach błogosławionej rodziny Ulmów, chcemy dziś błagać Boga, aby polskie rodziny, wierne Jego Słowu, wsparte orędownictwem błogosławionej rodziny z Markowej, ofiarną miłością wiernie głosiły Ewangelię życia.
Bóg zapłać księdzu Romanowi Chowańcowi, proboszczowi parafii Markowa za dzisiejsze rozważania apelowe. Ksiądz proboszcz przybył wraz ze swoimi parafianami, aby dzisiaj z nami wziąć udział w apelu jasnogórskim. Zewnętrznym znakiem obecności błogosławionej rodziny Ulmów tutaj na Jasnej Górze są relikwie, które w tej chwili znajdują się na ołtarzu Matki Bożej ofiarowane przez księdza arcybiskupa Adama Szala, aby w ten sposób jedność modlitwy i wszystkich pielgrzymów przybywających na Jasną Górę mogli doświadczyć i poznać piękny przykład miłości Boga i drugiego człowieka ponad wszystko. Dziś na Jasnej Górze obecni są razem z nami także pielgrzymi, maturzyści z Katolickiego Liceum imienia błogosławionej Natalii Tułasiewicz, uczestnicy kursu ceremoniarskiego z diecezji sosnowieckiej, maturzyści z Liceum Ogólnokształcącego z Wolsztyna wraz z nauczycielami, pielgrzymi z Kościerzyna, z Nowej Rokitni, z diecezji siedleckiej. Dziś nocne czuwanie poprowadzą pielgrzymi z Krzeszowic oraz z miejscowości Kalisz Winiary. Gościliśmy dzisiaj także na Jasnej Górze trzy pielgrzymki diecezjalne maturzystów z archidiecezji poznańskiej, z diecezji legnickiej i świdnickiej. Każdego dnia w tym szczególnym czasie modlimy się za polską młodzież, modlimy się za maturzystów przygotowujących się do egzaminu dojrzałości. Dziś w tą naszą modlitwę wplata się błogosławiona rodzina Ulmów. Chcemy prosić o świętość dla wszystkich maturzystów na ich czas dorastania, czas studiów, podejmowania ważnych decyzji, aby zawsze byli blisko Boga, Kościoła, Ewangelii. Pragniemy, jak każdego dnia, modlić się za Ojca Świętego Franciszka. Polecamy polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława. Prosimy za nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem. Modlimy się za jasnogórską wspólnotę ojców i braci Paulinów na czele z ojcem przeorem. Prosimy o liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Tobie, Maryjo, powierzamy wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze modlitwy apelowej. Prosimy za wszystkich dobrodziejów naszego sanktuarium i klasztoru.
Pamiętamy o wszystkich osobach chorych i cierpiących, tych, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia, internetu. Razem odmówimy wspólnie tajemnicę bolesną Różańca Świętego, ukoronowanie cierniem Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. My odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzeszymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl
Się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa.
W dniu jutrzejszym przybędzie na Jasną Górę 45. Pielgrzymka ogólnopolska Obrońców Życia pod znamiennym hasłem: Życie zawsze jest dobrem. I dzisiaj w przededniu, w ten wieczór potwierdzamy sobą tę prawdę, gromadząc się wokół błogosławionej rodziny Józefa i Wiktorii Ulmów i ich dzieci, że ich życie nie tylko było dobrem dla nich, ale stało się ofiarą z siebie dla innych, nawet wbrew śmierci. Dlatego prośmy Maryję o ofiarną miłość naszych rodzin. Maryjo, ocal miłość i życie naszych rodzin. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej.